Nie ukrywam, że początkowo było mi bardzo dziwnie z tym, że nie mogę wychodzić z domu i spotykać się z ludźmi, nie mogę grać w piłkę, czy prowadzić warsztatów teatralnych i prób.
Na dodatek nie mogę chodzić do moich ukochanych miejsc. Pub Red Light i Cafe Szafa w Gdańsku Głównym, by przy kawie albo czymś mocniejszym we wspaniale sprzyjającej atmosferze pisać nowe dramaty i scenariusze.
Gdy upłynął dzień pierwszy, ja miałem wrażenie, że minął już dobry tydzień.
Na szczęście już trzeciego dnia, gdy niedobór codzienności zaczął mnie przygniatać, postanowiłem temu przeciwdziałać.
Jak?
Dowiecie się tego z zapisków mojego dziennika spotkań osobliwych. Dzień pierwszy. Zaprosiłem dziś na herbatę jedną z moich ulubionych postaci z dramatów. Hamleta. Książę duński przyszedł do mnie punktualnie o tej porze, o której się umówiliśmy. Zanim zdążyłem spytać, co sądzi o obecnej sytuacji, ten od razu zaczął narzekać na swoją rodzinę. Wysłuchałem wszystkich przytyków, a nie było ich mało, do matki, ojczyma, narzeczonej, jej ojca. Chciałem przerwać mu ten potok defetyzmu, ale on się nie dał i zaczął z wielkim przekonaniem mówić o tym, że Dania to więzienie.
Dania to więzienie.
Uprzejmie zwróciłem uwagę, że teraz i Dania, i Polska, i Włochy czy Hiszpania również są więzieniami, ale on był nieprzejednany. Zaczął się miotać po pokoju i gadać do siebie.
Chciałem przerwać mu ten niekończący się monolog narzekań, bo kurwa tego akurat mam pod dostatkiem. A na dodatek przypomniało mi się, że wchodząc do mojego mieszkania gnojek nie umył rąk. Jednak na tę uwagę książę spojrzał na mnie bladym spojrzeniem i na odchodne rzucił tylko myć albo nie myć, oto jest pytanie.
Myć albo nie myć? Oto jest pytanie.
I ruszył przed siebie. Nie otworzył sukinkot nawet drzwi, tylko przez nie przeleciał. O, w końcu niedaleko pada jabłko od jabłoni, pomyślałem. Ale muszę przyznać, że to mnie akurat ucieszyło, bo dzięki temu nie dotykał swoimi brudnymi łapskami mojej czyściutkiej i odkażonej klamki.
Dzień drugi. Na obiad przybyło małżeństwo państwa Macbeth. Ich akurat nie musiałem prosić o mycie rąk, bo sami skwapliwie, bez przymusu i bez przypomnienia, ruszyli do łazienki. Po godzinie zacząłem się martwić, szczególnie o rachunki za wodę. Ale wtedy właśnie usłyszałem zgrzyt zamka i pojawili się w progu mojego pokoju. Na obiad przygotowałem dania bezmięsne, ale oni wzdrygnęli się tylko na tą informację, więc korzystając z tego, że wszystko dzieje się w mojej wyobraźni, to automatycznie podmieniłem menu na najbardziej krwawy stek, jaki moja głowa mogła ogarnąć. Nie zdążyłem jednak powiedzieć smacznego, gdyż to rzekomo kulturalne małżeństwo rzuciło się na steki jak sępy na padlinę. No nie chcieli, nie byli chętni nawet na rozmowę. Cały czas tylko dziko rozglądali się po pokoju. Chciałem uspokoić tą sytuację, więc w związku z tym puściłem muzykę.
Przez chwilę było milej, bo przynajmniej zagłuszyłem okropne mlaskanie. Niestety, chcąc zaproponować tańce, użyłem słów, przyznaję, głupich. Może pójdźmy w tan. Nie zrozumieli. Więc zacząłem to przekładać swoim upośledzonym angielskim. Tango! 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 No i sukinsyn ruszył na mnie ryja wydzierając, że jest fanem takim, a śmakim. A ta głupia pina zaczęła mu pomagać. Pewnie by mnie zabili, gdyby nie moja dziewczyna, której prozaiczne pytanie o ładowarkę do telefonu
Ej, masz ładowarkę?
wyrwało mnie z ich krwiożerczych szponów.
<clears throat> Dzień trzeci.
Po przygodzie z Macbethami zastanawiam się poważnie, kogo zaprosić.
Może jakieś pomysły? Hmm?